Hej, przepraszam za przerwę i za to, że tamten film był taki średnio zmontowany, że to tak powiedzmy. No ale w tym filmie już tak nie będzie, bo w tym filmie to ogarnąłem. Więc dzisiaj zaczynajmy film dziesięć ciekawostek mniej lub bardziej znanych o Alastorze. Miłego oglądania. Dziesiątka to będzie takie luźne przedstawienie postaci, tak jak było w poprzednim odcinku. Alastor urodził się na początku dwudziestego lub pod koniec dziewiętnastego wieku. Wychowywał się w Luizjanie, w Nowym Orleanie, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Numer dziewięć. Alastor interesuje się magią voodoo. Numer osiem. Alastor jest aseksualny, czyli nie czuje popędu. siedem. W przeciwieństwie do mnie Alastor nie lubi herbaty. sześć. Alastor za to lubi czarną kawę. Ja czarnej kawy nie lubię, tylko tą zwykłą. Numer pięć. Alastor lubi gorzkie rzeczy i surowe mięso. Numer cztery. Alastor umie grać na wielu instrumentach, w tym pianino, skrzypce, trąbka i saksofon. Numer dwa. Alastor mówi po francusku, jednak nie płynnie. Jednak numer dwa było numerem trzy. Numer dwa. Alastor w przeciwieństwie do Haska nie lubi dzieci. jeden. Imię Alastor oznacza ducha zemsty.